Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witamy Was w Vogule Reaguje.
A dziś zareagujemy na dramę dookoła Shakira, Shakira.
Ale zanim przejdziemy do samej dramy, to dla tych, którzy na przykład siedzieli pod kamieniem przez ostatni rok.
Pani Shakira to taka piosenkarka.
Ale dobra, już to wszyscy wiedzą akurat, ale chodzi o to, że w połowie 2022 roku ogłosiła, że rozstaje się ze swoim partnerem, panem Pique, z którym była 12 lat i miała dwójkę, właściwie ma cały czas dwójkę dzieci.
Emerytowanym piłkarzem. Chyba Barcelony na dodatek.
On jest emerytowany?
On już nie gra.
Nie gra. Ja nie wiem, ja się nie znam na tych rzeczach.
No.
Ale no tak, FC Barcelona. Od razu wtedy wynikło, że całe rozstanie było spowodowane no tym, czego dopuścił się pan Pique, czyli zdradę. Zdrady z kobietą, dla której zostawił, no to nie jest takie oczywiste przecież, dla której zostawił panią Shakirę.
Okej. <laughs> Która też jest kobietą.
Tak, nam się wydaje. I tak, co wiemy o jego wybrance? Bo to jest ma ważne, do kontekstu później przyda się. Ma na imię Clara.
Klara.
Chia Marti, tak się nazywa. I tutaj hiszpańskie media zrobiły trochę, wiecie, rozeznanie przez te ostatnie miesiące i tak. Pochodzi z Barcelony, studiowała albo studiuje Public Relations tutaj. Nie jest do końca jasne, jak się poznali, ale ponoć spotkali się po raz pierwszy w klubie nocnym w Barcelonie, gdzie Clara pracowała, a Pique był z kolegami.
Mhm. A bo...
No i nastąpiło tak zwane zauroczenie. Niestety jakoś tak wynikło, że on był z tą Shakirą, kiedy tutaj się zauroczył z tą Klarą.
No bywa i tak, no, co zrobisz, no.
Tak, no nie powinno, no nie powinno.
Serce nie sługa.
No i przenosimy się już do stycznia tego roku, czyli 2023, jakby powiedzieli w Krakowie, gdzie pani Shakira wypuszcza nowy singiel. Nowy singiel, o którym jest bardzo głośno.
O którym jest głośno. I tak wypuszcza go tak właściwie z dnia na dzień nagle, bo nikt się nie spodziewał. I w ogóle jakiś dziwny.
Tak.
Pan mi mówi, no coś wypuściła, ale jakoś dziwnie się nazywa i w ogóle nie wiem, o co chodzi.
Tak, tak było. Tak było. Jak były te pierwsze godziny w ogóle jakiś, co, jakiś DJ set w ogóle, o co chodzi? Jakiś nie wiadomo co w ogóle to.
Jakiś coś.
No dobra, ale wypuściła. Wypuściła z panem DJ-em z Ameryki Południowej, z którym już wcześniej współpracowała, chyba w 2020 roku. No i teraz wypuściła piosenkę, singiel, który właściwie jest dissem na byłego partnera.
Na byłego.
I się zaczęło.
A kto nie lubi disów na byłego partnera?
Ja lubię.
Wszyscy lubią.
No i w tej piosence teraz widzicie jej słowa, jest śpiewana w języku hiszpańskim.
Ale z napiskami angielskimi, tak żeby doszło do szerszej publiczności.
Tak, żeby tak. No ale tutaj są takie fragmenty, jak kilka zacytuję.
Dobrze.
Po polsku tutaj jest tłumaczonko.
Zostawiłeś mnie z teściową jaką sąsiadką, z prasą u drzwi i długiem w urzędzie.
Do tego wrócimy wszystkiego.
Do tego wszystkiego wrócimy, tylko chcę pokazać po prostu, jak bardzo to jest zaawansowany diss.
Dobra.
Nawet nie wiem, co się z tobą stało. Jesteś tak dziwny, że nie mogę cię nawet odróżnić. Jestem warta dwóch 22-latek. Wymieniłeś Ferrari na Twingo. Wymieniłeś Rolexa na Casio.
Do tego też wrócimy.
To jest dużo, możecie sobie, wiecie, sami pogooglować ten tekst.
Może warto dodać, że ona właściwie nie wymienia go z imienia ani nazwiska.
Do tego właśnie chcę przejść. W ogóle ten singiel się nazywa Shakira dwukropek bzrp Music Session Vol 53.
Rozumiecie?
Tak. Jest to ten.
Jest to ten.
Jest to ten. No i ona tam też śpiewa, bo tu mam też z kolei takie konto na Twitterze Shakira Brazil, które tłumaczy nam jakby poszczególne tutaj kwestie.
Uuu. Okej.
Na przykład ona śpiewa, że leciałam innym samolotem, nie wrócę tu, nie chcę kolejnego rozczarowania. I oni donoszą, że Shakira od dawna chciała przeprowadzić się do Miami i opowiadała o tym między innymi w Elle magazynie.
No tak, no bo jakby ona chyba przeprowadziła się tutaj ze względu na to, że on tutaj grał, tak, swego czasu.
Właśnie tak jak mówiłeś, nie wymienia bezpośrednio Piquego, ale używa na przykład takich fonetycznych porównań, powiedziałbym. Na przykład salpique, które oznacza, z tego co wiem, ochlapać, ochlapałem, ochlapałam, ale jest jakby salpique.
Które brzmią podobnie, no. No tak. No tak, no jakby, tak, sprytnie, sprytnie.
Jest to jasne, sprytnie to rozegrała. Mhm.
Yo contigo ya no regreso, ni que me llore ni me suplique.
No i zobacz, no i przeprowadziła się dla niego tutaj, a wcale łatwo nie miała, tak? Mogła być w Miami i tam fajnie, a tutaj dziki gryzły ją, tak? Torby jej kradły, jakieś urzędy się dowalają, że nie płaci, jak to?
Że niby podatków nie płaci?
Bo przecież tyle pieniędzy ma, jak może nie płacić?
Właśnie.
No po prostu jakiś dramat totalny.
Jak tak można?
Entendí que no es culpa mía que te critique.
No i kawałek wyszedł, wzbudził duże wow, no i odniósł bardzo, bardzo duży sukces w sieci, tam te miliony, jakieś pobite rekordy, przez pierwsza latynoska piosenka, coś tam.
No bo wszyscy chcieli usłyszeć, co tam się dzieje.
Tak, dokładnie. Dokładnie tak i Shakira nawet wydała takie oświadczonko w związku z tymi sukcesami. Tutaj jest tłumaczenie CMG.pl, jej tłumaczenie, jej posta z instagram.com.
Tłumaczenie. Tłumaczenie. Tłumaczenie.
Nigdy nie sądziłam, że to, co było dla mnie katharsis, to jest nawiązanie jasne do Dody, mnie...
Nie wybrałeś mnie!
I przyniosło mi ulgę, osiągnie numer 1 na świecie. I to w momencie, kiedy mam 45 lat w języku hiszpańskim. Chcę przytulić miliony kobiet, które powstają przeciwko tym, przez które czujemy się nic nieznaczące. Kobiety, które bronią tego, co czują i myślą i podnoszą ręce, gdy się nie zgadzają, nawet jeśli inni unoszą brwi. One są moją inspiracją. I to osiągnięcie nie jest moje, ale wszystkich.
Nasze. To nam dziękuję ogólnie.
Kapunka, kapunka.
Dziękujemy pani Shakira.
ขอบคุณค่ะ
Zanim przejdziemy do dramy, stricte dramy, to porozmawiamy o samym utworze na szybciutko, czy nam się podoba, czy nie.
Bo jest oczywiście dużo podpunkcików.
Jest dużo podpunkcików zrobiłem.
Słuchajcie, no wiadomo, że wszyscy się rzucili, żeby to zobaczyć i usłyszeć, bo jakby jest drama, ale...
To już było.
I nie wróci więcej.
I nie wróci więcej.
I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce.
To jest kwestia gustu, ale mi się podoba naprawdę ta piosenka.
Podoba ci się?
Naprawdę mi się podoba.
Ja powiem szczerze, że ja nie będę ukrywał, że bardzo lubię panią Shakirę i zawsze lubiłem, ale ta piosenka nie do końca mi wchodzi.
Jest z pazurem.
Del amor al odio hay un paso, por acá no vuelvas, me caso.
Znaczy nie jest tak, że mnie odrzuca, że mi się nie podoba, że po prostu jakoś mnie uwiera, ale po prostu mi nie weszła. Tak jak mi na przykład nowa Miley Cyrus Flowers weszła.
A właśnie ja wolę Shakirę nową.
A no widzisz.
A widzisz.
No i wszyscy są teraz tacy, no ale co ten Pique teraz, jak on do tego się zareaguje i tak dalej.
<gasps> Wow! Biedny chłopak. Biedny chłopak. On biedny chłopak?
Do tego przejdziemy jeszcze, że biedny chłopak, ale jak zareaguje, no więc pan Gerard Piqué na swoim twitter.com zrobił taki wpis, akurat jak wyszła ta piosenka, z takimi emoji.
No.
Zobaczcie, jest tak, cyrk, konik z cyrku, clown i karuzela jakaś z cyrku.
Karuzela jakaś. On nie opatentował jeszcze pisania. Zresztą wspomina Shakira o tym,
Może to tak jak ta aktorka z tego, z Glee, też, że nie umie czytać i pisać.
że nie umie czytać. Ale...
Mucho gimnasio, pero trabaja el cerebro un poquito también.
No i oczywiście media, nie tylko w Polsce, bo oczywiście na całym świecie, zaczęły doszukiwać się wszystkich akcentów świadczących o tym, że ktoś o kimś coś powiedział i coś tam ktoś komuś ten. No i na przykład, i to podały akurat bardzo dużo polskich mediów, też niestety takie, które lubię, opuszczę na was zasłonę milczenia, ale kurtynę, ale proponuję sprawdzać, na przykład jak coś się pojawi na Twitterze, to na przykład wejść, kliknąć, zrobić klik na takie zdjęcie i zobaczyć, czy na przykład to nie jest parody account, bo na przykład są, tak, bo są na przykład takie, że Casio opublikowało stare zdjęcie Shakiry z...
Tak. Kurtyna. Ciocia dobra rada. Ale przepraszam, jak ty powiedziałeś do mnie?
Jak?
Że Kant, ja?
Że Casio, firma, bo ona tam o Casio śpiewa, że Rolexa na Casio wymienił.
Ale...
Cambiaste un Rolex por un Casio.
I że Casio opublikowało stare zdjęcie, teraz widzicie Shakiry z tym zegarkiem Casio i że i polskie media, że zabrało głos w sprawie. Tak sobie myślałem, kurwa, naprawdę jakaś międzynarodowa firma zajmująca się zegarkami wchodzi w sam środek jakiejś dramy rodzinnej między dwojgiem Bardzo dziwna sytuacja.
No wiem, Ryzykowne.
Okazało się, że to jest parody account, także proponuję jednak przeklikiwać te rzeczy.
Znowu. Słyszeliście to?
Ja nie wiem, o czym ty mówisz. Pojawiły się też plotki, bo Pique po premierze wziął udział w jakimś streamie jakiegoś youtubera, obviously, gdzie po prostu nawiązywał do tego i w ogóle się śmiali, byli tacy yo, yo, jesteśmy tacy wyluzowani i kurwa dystansik.
No, obviously. Ale jesteśmy takimi fajnymi macho kolesiami alfa.
Tak.
Oye, esto es cachondeo, ¿no? Esto es broma.
To nie był ten, co go aresztowali w Rumunii?
No ten podobny vibe.
A.
No i słuchajcie, no i pojawiły się doniesienia, że pan Pique, on ma jakąś taką swoją federację piłkarską, jakąś taką hobbystyczną czy coś takiego.
Nudy! Teraz wszyscy mają federację w klatkach przecież.
Tak, to prawda. I on powiedział na tym streamie, że i pokazał w ogóle zegarek Casio i powiedział na tym streamie, że podpisał z Casio umowę i w ogóle jest ekstra, bo Casio w ogóle zajebiście i rozdawał te zegarki Casio innym ludziom, którzy tam byli na tym streamie.
Casio nos ha dado relojes y tenemos un acuerdo con Casio. La Kings League ha llegado a un acuerdo con Casio. Estás cachondeo. No, no, os lo digo en serio. Toma, mira, aquí tienes uno. Mira, un Casio, ¿vale? Para Ibai, toma. ¿Para mí? ¿Cómo? Para ti, porque tenemos para todos.
Więc ludzie zaczęli od razu pisać: Casio wspiera Piquego.
No okej.
Wielki skandal i po prostu cios prosto w Shakirę.
Okay. I kobiety.
Zaraz do tego przejdziemy. W międzyczasie okazało się, że akcje giełdowe Casio spadają po tym, jak Pique wypowiedział się, że podjął współpracę z Casio. A samo Casio wrzuciło na swój oficjalny, moi drodzy, polskie media, oficjalny Instagram, takiego Reelsa właściwie, teraz go widzicie, z podpisem. Jest to hiszpańskie konto, także ja je przetłumaczyłem dla was.
A ja.
Jeśli nauczyliśmy się czegoś w tych dniach, czytając twoje komentarze, to tego, że Casio jest ukochaną marką na całym świecie i na całym świecie i na całym świecie.
I na całym świecie.
Ponieważ nie jesteśmy oficjalnymi sponsorami żadnej ze stron, jesteśmy oddani przestrzeni szacunku i harmonii, więc niezależnie od tego, czy jesteś królem, wilkiem,
She-Wolf, nawiązanie wiadomo Shakiry.
czy samym Pikachu, udowodniłeś, że jesteś z Casio.
No, czyli jakby oficjalne konto zabiera głos, że nie popiera żadnej strony i jakby proszę się od nas po prostu odgrudkować.
Nie poparło żadnej strony.
Ale pojawiły się też, bo ona tam, że wymienił chyba Porsche na Twingo, to się nazywa Twingo.
Ups.
Twingo to jest Renault, to jest samochód.
Okej, nie.
No wiem.
Cambiaste un Ferrari por un Twingo.
No i pan Pique postanowił pokazać się, że jedzie tym Twingo.
Ten Twingo.
No i w ogóle wiecie, że super ekstra i tak dalej.
<sighs> Tylko jest jeden problem.
No.
Wypowiedziało się też Renault w tej sprawie. Renault España na Twitterze napisało: dla facetów i dziewczyn takich jak ty, podkręć głośność. I opublikowało tego Twingo na bazie tego zainteresowania, czyli jakby nie zabiera głosu. Ale z kolei Renault France, oficjalne konto na Twitterze, udostępniło fragment jej singla nowego i napisało: Renault Twingo wspiera Shakirę whenever, whenever.
Mhm. Teledysku. No i co? No przyps.
Ać, Piqué.
Ale nie mili są ci ludzie, nie? Nie mili są, jeszcze trzeba uważać, naprawdę, bo jak jesteś się takim niemiłym, to jeszcze, wiesz, może pikawa wysiąść.
Może. No dobra, wróćmy na chwilę do reakcji, bo tutaj już jakby wiemy co z Piqué, że tam bardzo się podniecił to wszystkim, ale do reakcji, ponieważ są też domniemane reakcje mamy,
Mhm. Mhm. Teściowej?
no teściowie, oni wiesz, bez ślubu żyli, w grzechu, więc tak, oni w grzechu żyli.
Mamy... Tak. I dzieci bez ślubu.
Oni w grzechu żyli. Mhm. Dlatego też nie wyszło, wiesz, to niebo, Bóg nie pobłogosławił.
O mój Boże, nie, tak.
Mamy Piquego i coś tam jeszcze. I tutaj Plotek nam przedrukowuje, że 23-latka, czyli ta Klara, kochanka Piquego, była w szoku i musiała przesłuchać utwór kilka razy, tak wiedzą o tym ponoć. Zamieszanie, które powstało wokół jej osoby, spowodowało, że poczuła się bardzo przytłoczona i postanowiła zniknąć z portali społecznościowych.
O, biedulka.
Tymczasem vozpopuli.com właściwie, czyli też hiszpański tutaj medium, podaje, co zrobiła mama Piquego.
Mhm.
I okazuje się, że tak, że Shakira zrobiła post, że pracuje nad nowym kawałkiem i mama Piquego to poserduszkowała.
Tak. Okej.
Ale nie wiedziała, jaki to kawałek.
Odserduszkowała później?
Odserduszkowała później.
Ale akcja.
Mhm. No przy reakcjach nie możemy zapomnieć o żonie Messiego.
Ach, tak, tak, tak.
Żona Messiego, która opublikowała...
Pierwsza obserwatorka tej dramy.
Pierwsza obserwatorka tej dramy, która opublikowała ognie, emoji ognie.
Fuego tak zwane.
Fuego. Ojciec Piquego też, bo też musi zabrać głos, też musi zabrać, wszyscy muszą zabierać głos.
A ta kuzynka? Siostrzana?
Zaczekaj. No więc tak, Shakira, jak wiemy, She-Wolf, czyli wilczyca.
Aha.
Jak donosi
Dziennikarka.
dziennikarka Lorena Vasquez, tak się nazywa pani dziennikarka, zrobił subtelną wiadomość na WhatsAppie.
Czego dziennikarka? Aha.
WhatsApp to jest taki mega popularny tutaj w Hiszpanii, wszyscy z niego korzystają. I pani dziennikarka Lorena powiedziała tak.
Zmienił swoje zdjęcie profilowe na kadr z tańczącego z wilkami Kevina Costnera. Jako nick ustawił tytuł filmu. To bezpośrednie nawiązanie do twórczości Shakiry.
Ale co ma znaczyć?
No, że on jakby tańczy z wilkami, ona jest wilczycą.
No ale że razem z nią tańczy, że fajnie, w sensie wspiera ją?
No chyba, że ją tak potrafi ujarzmić, ja to tak rozumiem.
Aha, ja nie oglądałem tego tańczącego z wilkami, więc nie wiem, co tam się działo, bo oni, nie wiem, czy oni byli w komitywie razem, czy przeciwko sobie. Dla mnie to brzmi, jakby sobie razem tańczyli za ręce dookoła ogniska.
Tango.
Ale chyba nie, tak?
Brat Shakiry też postanowił zabrać głosik i tu plotek nam donosi.
No ja myślę.
Tonio Mebarak <clears throat> został zapytany przez fotoreporterów o tekst piosenki Shakiry, kiedy pojawił się pod posiadłością piosenkarki w Barcelonie.
Przejdziemy do tego.
Mebarak miał uśmiechnąć się pod nosem na sugestię, że Pique wyśmiał zarzuty piosenkarki, które padają w utworze.
No cóż, chyba o to chodzi, powiedział prześmiewczo. No, oczywiście pojawiło się mnóstwo innych informacji, czyli że Shakira na przykład ma żal do matki Piquego za to, że tak szybko przyjęła do rodziny tą Klarę kochankę i że jakby zaakceptowali ją i tak dalej. Są oczywiście doniesienia o tym, jak czuje się kochanka.
Jest pewnie smutna.
Ponoć jest smutna, że przytłoczona jest, że jak rozpierdala czyjeś publiczne małżeństwo, to ludzie się o tym dowiadują.
Przytłoczona.
No ale widzicie. Dobra, ale informacja jest istotna, bardzo istotna.
Bardzo.
Jak Shakira odkryła, że była zdradzana?
No dawaj.
Słuchajcie, to jest gruba akcja. Shakira lubi dżem. Zwłaszcza truskawkowy. I zawsze w domku ma dżem. A mieszkała w domku z swoim byłym już teraz partnerem Pique oraz dwójką synów. Ani Pique, ani synowie nie cierpią dżemu. Więc po prostu jak dżem był w domu, wiadomo było, że jest to dżem Shakiry. No i po pewnym wyjeździe wraca, po jakiejś dłuższej nieobecności wraca do domu, no i ma chrapkę na dżem. Zagląda do szafki z dżemem, a dżem jest otwarty. Ktoś jadł dżem Shakiry.
Excuse me?
Mhm. Więc to rozwiązuje odwieczną kwestię, o co chodzi w tekście, czemu, bo nie ma dżemu.
No bo ta zjadła.
Ona zjadła. To wszystko przez Klarę.
Ona to zjadła. No.
Fani przyszli pod dom Shakiry po premierze i śpiewali, razem z nią śpiewali sobie ten nowy singiel.
No tak. Wspierać. No jacyś wariaci.
No oczywiście, że tak.
Jacyś wariaci. Baba by się zajęła lepiej jakimiś swoimi sprawami, a nie męczyła po prostu chłopa, i przychodzą do niej i tylko podjudzają, żeby po prostu więcej męczyć go, biednego.
Tak, dokładnie. Tak, biedny człowiek. Tymczasem Shakira jeszcze zainwestowała w manekina. W manekina wiedźmy.
Ponieważ tak jak śpiewała zresztą w tym nowym utworze, że Pique zostawił ją naprzeciwko z matką.
Naprzeciwko.
I to jakby jest dosłownie ujęte, ponieważ dom Shakiry jest tu, a dom mamy Piquego jest tutaj, więc jakby są frontalnie na siebie skazane.
Strasznie blisko.
Wiem, wiem, niepokojące. Więc postawiła wiedźmę, która niby mają przypominać tą mamę i tak ma tak odstraszać trochę.
Na balkonie. A. Tak, żeby mogła tamta widzieć to.
Tak.
Okej.
No dobra, czyli mamy tak, dwie znane osoby, kochankę, singiel, zdradę, emocje i tak dalej.
Medialny rozpad i...
To wiesz, czego jeszcze nie mamy?
Czego nie mamy?
Pieniędzy w tym wszystkim.
O.
To, co ludzi kręci, to się nazywa to sexy kasa, jak śpiewała Maryla. Więc jest pytanie, ile zarobiła? Ile zarobiła na tej piosence Shakira?
Już.
Tak.
Już wiadomo, ile zrobiła w tej chwili.
<laughs> Zaraz o tym powiem, ale jest taki program w Telecinco, to jest TV, piąty kanał telewizyjny, El Programa de Ana Rosa.
O Boże, tak. No. Mhm.
I pani Ana Rosa ze swoimi współpracownikami policzyła, że w kilka dni po premierze piosenki z samego serwisu YouTube zainkasowała Shakira 512 tysięcy dolarów, z serwisu Apple 1 200 000, Amazon 500 tysięcy i co najmniej 360 tysięcy z odtworzeń na Spotify.
Aha. Mhm. Mhm.
No widzisz, no czyli jej się to wszystko płaciło.
Ale nie, mnie bardziej śmieszy to, że jakaś pani z telewizji postanowiła, a wiecie, na czym to polega?
Tak.
Że po prostu ktoś sobie usiądzie i po prostu dłubie sobie w nosie i mówi, no to tu dajmy 50.
Wiem no przecież nie ma do tego dostępu.
Nie ma do tego dostępu.
Ale ja uwielbiam Telecinco, bo to jest taka totalnie plotkarski kanał.
Ja też. Tak. Jeśli oglądamy telewizję, to oglądamy Telecinco. I ostatni punkcik na mojej liście to jest punkt, który łączy. Łączy świat nowego singla Shakiry, który jest takim revenge, tak, zemstą, i nowego singla Miley, który również jest revenge i zemstą.
I can buy myself flowers.
A łączy to w ten sposób, że jest taka pani, która się nazywa Eliza Gonzalez Reina i jest to pani, która jest jakąś tam influencerką, coś tam, coś tam.
Z królową.
I bardzo jej się spodobała ta piosenka nowa Shakiry i napisała na Twitterze Te amo Shakira, czyli kocham cię Shakira.
Mhm.
Tylko że ludzie szybko wyłapali, że ta pani była kochanką byłego męża Miley Cyrus, o którym śpiewa piosenkę Flowers.
Tak.
Talk to myself for hours.
W momencie, gdy oni byli razem i na dowód tego jest zdjęcie, jak się całują.
Oj, czepialstwo, czepialstwo, czepialstwo.
Wiem.
Ja w ogóle bym się tak zastanowił nad tym słowem, którego użyłeś.
Którym?
Zemsta. Czy to jest zemsta właściwie?
Zemsta.
Bo jeżeli ktoś jest no, poszkodowany w jakiejś sytuacji, no a myślę, że można nazwać tę osobę poszkodowaną, jeżeli żyła w jakimś monogamicznym związku wieloletnim i nagle okazało się, że została oszukiwana, no to czy to jest zemsta? No ona po prostu przedstawia swoją jakby stronę, tak, tej sytuacji i jakby wyrzuca to z siebie. Myślę, że ma prawo do tego.
Ja myślę, że jak każdy człowiek na świecie ma prawo dzielić się swoimi emocjami, a że jest artystką, piosenkarką, no to dzieli się w sposób dla niej jakby łatwy i w tym, w czym się czuje dobrze. Jest to dla mnie oczywiste, ale ja chciałem zwrócić uwagę na to, że dużo mediów, niestety również media w Polsce, przyjęły tę taktykę pod tytułem Shakira oszalała i po prostu jakaś zwariowana baba teraz nie potrafi sobie poradzić, a Pique wbija jej szpilę.
Mm.
Tyle, że jak już udowodniliśmy wam w tym wideo, te szpile wbite przez Piquego szybko przestawały być szpilami, ponieważ marki od niego się odsuwają. To po pierwsze, a po drugie zauważ, że Pique cały czas gra w grę Shakiry. To ona powiedziała to wszystko, a on tylko odpowiada i próbuje to wszystko zrobić, że jestem taki cool ziomeczek, zabawny i w ogóle taki fajny chłopak.
Tak. Tak, tak, elo.
No, no.
No dobra, ale powiedzmy sobie szczerze. To pierdolta jest jakaś.
No baba pierdolta, no.
I zacznijmy od tego, że przyznaje się wszem i wobec, że jest jakąś wilczycą.
Tak.
Czy to jest normalne?
Czy to jest normalne?
Przepraszam bardzo, ja widziałem jakiś film o wilkołakach i to się traktuje srebrem, bo to jest niebezpieczne. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, no to ona po prostu nie umie odpuścić i jakaś jest po prostu zazdrosna. No mi przychodzi po prostu jedno do głowy, no. No to jest jakaś nowa smaszcz, no. Po prostu to jest nowa smaszcz i nie umie odpuścić baba. Niech zrobi jakąś kanapkę lepiej, niech posprząta coś i po prostu daj spokój, no, daj spokój, no.
Oczywiście. Makaron nagotuje. Przecież jest oczywiste, że kobieta w pewnym wieku zostaje wymieniana na lepszy model. Jakby były o tym też piosenki.
Tak.
Kasia Klich na przykład.
Ona teraz przeżywa jakiś kryzys, wiesz, wieku średniego. No musi to zaakceptować, no, że po prostu trzeba iść do grobu.
Tak, tak, tak. Wiesz, co ona powinna zrobić? Wiesz, co ona powinna zrobić?
Co?
Wszystkich przeprosić.
Ja myślę, że tak. Ona powinna przeprosić i wycofać się w ogóle, no nie wiem, z mediów. Ona powinna wyprowadzić się na odludzie jakieś.
Tak, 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 też tak myślę. Tak. <laughs> I mieszkać z wilkami. <laughs>
I tam z nimi tańczyć dookoła ogniska, widzę to.
To tyle, ile się wydarzyło w tej dramie do tej pory. Dajcie znać w komentarzach, co o niej myślicie, jakiego jesteście zdania i czy coś tam jeszcze nowego, innego może wiecie.
Dajcie znać, jaki jesteście team. Team X czy Team Z.
A my się z wami żegnamy i życzymy wszystkiego
Najlepszego. Pa!